Nazywam się Marcin Sikora, jestem członkiem Koła Naukowego Eko-Zarządzanie. Koło Naukowe Eko-Zarządzanie funkcjonuje głównie na Wydziale Ekonomii i Zarządzania, ale mieliśmy też studentów z innych wydziałów. Opiekunami Koła Naukowego jest pan doktor inżynier Leszek Kaźmierczak-Piwko oraz pani profesor Magdalena Graczyk. Naszą główną działalnością jest coroczne wydarzenie Debiuty Naukowe, które ma na celu wyszukiwanie ambitnych studentów w celu przygotowania ich do ich pierwszych kroków naukowych. Pomagamy im pisać, wspólnie piszemy artykuły naukowe oraz jeździmy na coroczne konferencje naukowe, na którym studenci mają możliwość zadebiutowania ze swoimi pracami naukowymi. Już odbyło się 11 edycji tej akcji. Odbyła się zarówno w Polsce, jak i za granicą, w Wilnie, w Lwowie, w Budapeszcie, w Wiedniu. W niektórych edycjach również uczestniczyli z nami studenci z innych krajów, z Wietnamu, z USA, z Korei Południowej, z Francji czy Hiszpanii. Na wyjazdach na konferencje naukowe mamy możliwość również nawiązać wiele nowych kontaktów z innymi studentami, doktorantami oraz z naukowcami z wieloletnim doświadczeniem zawodowym. Dla niektórych byłych członków naszego koła naukowego debiuty naukowe nie są tylko z nazwy początkiem kariery zawodowej, ponieważ kilkoro byłych naszych członków pracuje na Uniwersytecie Zielonogórskim. Mamy na Wydziale Ekonomii i Zarządzania również drugie koło naukowe, w którym działam. Jest to Koło Akademickie Związku Młodzieży Wiejskiej, w którym między innymi organizujemy wyjazdy szkoleniowe do Ośrodka Uniwersytetu Zielonogórskiego w Karłowie, w górach, gdzie mamy wycieczki krajoznawcze oraz uczestniczymy w wielu ciekawych, interesujących dla studentach szkoleniach, między innymi z e-commerce'u. Organizowaliśmy również przed pandemią pierwsze dożynki akademickie w Uniwersytecie Zielonogórskim, gdzie promowaliśmy regionalne wyroby z ziemi lubuskiej.